Serdecznie witam wszystkich rodaków. Dzisiejsza nasza opowieść z relacji o uroczystościach piętnastolecia istnienia pierwszej rejestracji Żytomierskiego Obwodowego Związku Polaków na Ukrainie. Jest to czas, gdy świętujemy piętnaście lat działalności zespołów folklorystycznych. Cała uroczystość odbyła się jedenastego listopada w Dniu Niepodległości Polski. Rodacy obejrzeli koncert zespołów folklorystycznych, które obchodzą swoje piętnastolecie w auli Żytomierskiej Obwodowej Telewizji. Właśnie te uroczystości są tematem naszej audycji.
Polska pieśń ludowa Bywaj dziewczę zdrowa.
Byłem dziewczę zdrowy, ojcze do mnie woła, i za kraj walczyć z rok dookoła. I choć przyjdzie ścigać, jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jest droga. I choć przyjdzie ścigać, jak najdalej wroga, nigdy nie zapomnę, jak mi jest droga. Alka mnie zrodziła wielkim salem, by ojczyznę wiernym, a kochance stałym. I choć przyjdzie ścigać, w ojczystej potrzebie, nie rozpłaczaj dziewczy, zobaczymy się w niebie. Niebo rozkoczy, pokazała noszy, pamiętaj tylko jarma, mego kraju wzroszy. Gdzie się spotkamy, spotkamy się przecież, zawsze Polakami, chociaż w innym świecie. Gdzie się spotkamy, spotkamy się przecież, zawsze Polakami.
Chociaż w innym świecie.
Natalia Trawkina, Mikołaj Nawirnia. Zespół taneczny Koroliski w tańcu Górale Żywieccy.
Drodzy rodacy, Żytomierski Obwodowy Związek Polaków na Ukrainie rozpoczął swoją działalność w Żytomierzu w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku jako pierwsza organizacja społeczna. Pierwszym prezesem organizacji był Walentyn Grabowski, poeta, wielki społecznik, dziennikarz o rozległych zainteresowaniach naukowych i dziedzinie literatury, muzyki, sztuk pięknych. Z jego inicjatywy, w wyniku pracy, umiejętności, zjednywania ludzi powstały ośrodki Z P U w miasteczkach i wsiach obwodu. Tworzono zespoły pieśni i tańca. Dla przykładu wymieńmy Żytomierski Poleski Sokoły, Koroliski, Dzwoneczki, Białe Gołąbki Susły, Marzenia, Kamienny Bród, Jarosławka Lubar, Szkielka, Marianówka Bykówka, zespół odradzający dawne obrzędy z Leśnej Słobódki. Założono żytomierską audycję telewizyjną w języku polskim, do tej pory jedyna stale działająca w Ukrainie.
Słowa Polskie, której autorem jest pani Elwira Gilewicz. Program radiowy po polsku Jedność prowadzi Mirosława Starowierow. Członkowie Żytomierskiego Obwodowego Związku Polaków Ukrainy byli wśród tych, kto przyczynił się do powstania Domu Polskiego w Żytomierzu. Na czele z Walentynem Grabowskim podjęli się trudu przywrócenia statusu zabytków historii i sztuki cmentarzowi polskiemu w Żytomierzu. Najbardziej aktywnie na dziś ośrodki to organizacje należące do Żytomierskiego Obwodowego Związku Polaków Ukrainy w Berdyczowie, Korosteniu, Malinie, Nowogradzie Wołyńskim, Wołodarsku Wołyńskim. W roku dwa tysiące szóstym Żytomierski Obwodowy Związek Polaków na Ukrainie otrzymał nowy status prawny, odpowiadający obecnym normom rejestracji organizacji społecznych. Celem związku jest praca na rzecz kulturalnego i duchowego rozwoju społeczności polskiej, popularyzacja literatury i kultury polskiej w obwodzie żytomierskim, formowanie postaw, które stymulują miłość i szacunek miejscowych Polaków do swojej historycznej ojczyzny i kraju, którego są obywatelami, co z kolei kształtuje mentalność ogólnoeuropejską. Organizacja w ciągu swojej działalności uzyskała popularność i uznanie w społeczeństwie i wśród władz. Oświata to główny kierunek naszej działalności. Związek inicjował naukę języka polskiego w szkołach, przy kościele, na kursach w samym Żytomierzu i w obwodzie. Żytomierski Obwodowy Związek Polaków Ukrainy organizował pierwsze olimpiady języka polskiego, konkursy recytatorskie, przeprowadził pierwsze egzaminy na studia do Polski. Uczestniczymy również w promowaniu nauki w regionie. Braliśmy udział w konferencjach poświęconych życiu i twórczości Ignacja Paderewskiego, Kraszewskiego, sprawom wysiedlenia Polaków do Kazachstanu. Przy wsparciu konsula generalnego Rzeczypospolitej w Łucku, doktora Wojciecha Gałązki i naszymi staraniami ukazała się książka Walentego Grabowskiego Rozmowa z kamieniem. W zakresie osiągnięć kulturalnych stworzono zespół kameralny imienia Ignacy Feliksa Dobrzyńskiego, promujący muzykę klasyczną. Stałą imprezą kulturalną jest Żytomierski Festiwal Tęcza Polesia, u którego w wytoku stali Walentyn Grabowski i Stanisław Szalacki. Corocznie są obchodzone najważniejsze święta narodowe i kościelne. Wielu uczestników i widzów przyjeżdża, przyjeżdża na Dni Kultury Polskiej do Berdyczowa. Dużego rozgłosu nabył Festiwal Twórczości Dziecięcej, bo świat to my w Wołodarsku Wołyńskim. Znany również obwodowy Festiwal Kultury Polskiej w Romanowie. Nowym przedsięwzięciem jest kolenda na Żytomierszczyźnie w Korosteniu.
Prowadzimy także inicjatywną pracę w kierunku rozwoju sportu na naszym terenie. Zawodnicy z wielkimi sukcesami corocznie biorą udział w olimpiadach obwodowych i międzynarodowych igrzyskach sportowych młodzieży szkolnej w Łomży, czwartych zimowych Igrzyskach Polonijnych Beskidy Szczyrk dwa tysiące sześć, w dwunastej Parafiadzie w Warszawie w Polsce. Organizujemy również kolonie językowe dla naszych dzieci w Polsce, co daje im możliwość udoskonalenia znajomości języka polskiego, zapoznania się z rówieśnikami z Polski, a to pomaga w kształtowaniu postaw przyjaźni i tolerancji. Zajmujemy się także rozszerzeniem kontaktów gospodarczych pomiędzy firmami Ukrainy i Polski. Pośredniczymy i informujemy o wydarzeniach gospodarczych. Związek aktywnie pomaga ludziom starszym. Opiekuje się szpitalem Świętej Heleny i Domem Spokojnej Starości. Opiekujemy się grobami polskimi. Porządkujemy polskie cmentarze na Żytomierszczyźnie. Współpracujemy z organizacjami polonijnymi. Organizujemy szkolenia dla prezesów organizacji polskich obwodów. Tworzymy jedną dużą rodzinę. Dzisiaj Żytomierski Obwodowy Związek Polaków na Ukrainie obchodzi piętnastolecie działalności. Jest to nasze wspólne święto. Bez was, drodzy rodacy, bez waszego oddania sprawy odrodzenia kultury polskiej i bez waszej pracy nie byłoby ono możliwe. W imieniu zarządu z całego serca dziękuję wszystkim za te wspólne lata trudu i radości. Życzę zdrowia i szczęścia wam i waszym rodzinom. Jestem przekonana, że razem uda nam się jeszcze wiele przedsięwzięć. Mam zaszczyt przeczytania Państwu pozdrowienia od Stowarzyszenia Wspólnota Polska. Szanowna Pani Wiktoria Szczur, prezes Żytomierskiego Obwodowego Związku Polaków na Ukrainie. Szanowna Pani Prezes, serdecznie dziękuję za zaproszenie na uroczystości związane z obchodami Dnia Niepodległości Polski oraz piętnastolecie istnienia organizacji, które odbędą się jedenastego listopada w Żytomierzu. Żałuję, że ze względu na wcześniejsze zobowiązania nie będę mógł w nich wraz z Państwem uczestniczyć. Tym gorąco pragnę w imieniu własnym, jak i całego Zarządu Krajowego Stowarzyszenia Wspólnota Polska życzyć uczestnikom uroczystości szczególnych przeżyć w duchu polskości i braterstwa. Wszystkim osobom związanym z działalnością Żytomierskiego Obwodowego Związku Polaków na Ukrainie składam podziękowanie za ich trud i zaangażowanie w odrodzenie polskiej mowy, kultury i tradycji. Serdecznie gratuluję dotychczasowych osiągnięć. Życzę dalszych sukcesów i satysfakcji w działalności na rzecz diaspory polskiej oraz pomyślności w życiu osobistym. Łączę wyrazy szacunku prezes Stowarzyszenia Wspólnota Polska, profesor Andrzej Stelmachowski.
W imieniu <clears throat> profesora Andrzeja Stelmachowskiego mam zaszczyt wręczyć dyplomy odznaczenia. Stowarzyszenie Wspólnota Polska przyznaje decyzją Zarządu Krajowego dyplom szanownej pani Elwiry Gielewicz w uznaniu zasług dla promowania polskiej kultury oraz w podziękowaniu za pełną zaangażowanie działalność na rzecz Polaków zamieszkających obwód żytomierski, gratulując dotychczasowych osiągnięć i życząc wielu dalszych sukcesów i satysfakcji. Prezes Stowarzyszenia Andrzej Stelmachowski. Stowarzyszenie Wspólnota Polska przyznaje decyzję Zarządu Krajowego dyplom szanownej pani Irenie Świetelskiej. Dyplom szanownej pani Jadwigi Poliszczuk. Dyplom szanownemu panu Janowi Boczkowskiemu. Dyplom szanownemu panu Janowi Krakowskiemu. Stowarzyszenie Wspólnota Polska przyznaje decyzję Zarządu Krajowego dyplom szanownej pani Żanie Szyszkinej. Dyplom szanownej pani Antoninie Szczyrskiej. Dyplom szanownej pani Irenie Świetelskiej. Stowarzyszenie Wspólnota Polska przyznaje decyzję Zarządu Krajowego dyplom szanownemu panu Franciszkowi Poplawskiemu. Dyplom szanownej pani Jarosławie Pawluk. Dyplom szanownej pani Wandzie Laskowskiej. Z okazji chcę podziękować swojej mamie za to, za wszystkie wychowanie, za miłość i szacunek, który ona mi wychowała do Boga i Ojczyzny. Stowarzyszenie Wspólnota Polska przyznaje decyzję Zarządu Krajowego dyplom szanownej pani Zofii Kowalskiej. Dyplom szanownej pani Jadwidze Jakubowskiej. Dyplom szanownej pani Mirosławie Starowierowej. Dyplom szanownej pani Larysie Wiermińskiej, prezesu Berdyczewskiego Oddziału Związku Polaków. Z okazji chcę jeszcze wręczyć podziękowania proboszczowi parafii świętego Jana z Dukli za życzliwość i okazanie wsparcia w realizacji projektu Ruch Rzeźby Umysł, Serce i Ciało. Wysoko ceniąc tę pomoc i współpracę, uznajemy jej ogromne znaczenie.
Wdzięczni za e, księdza zaangażowanie wyrażamy również wielką nadzieję, iż nasze inicjatywy związane z wszechstronnym rozwojem młodego człowieka znajdą u księdza przychylność także w przyszłości. Podziękowania dyrektorowi szkoły numer siedemnaście w Żytomierzu za życzliwość i okazanie wsparcia w realizacji projektu Ruch rzeźby Umysł, Serce i Ciało. Wysoko ceniąc tę pomoc i współpracę, uznajemy jej ogromne znaczenie. Wdzięczni za Pana zaangażowanie wyrażamy również wielką nadzieję, iż nasze inicjatywy związane z wszechstronnym rozwojem młodego człowieka znajdą u Pana przychylność także w przyszłości. Podziękowanie generalnemu konsulowi R P w Łucku, panu Wojciechowi Gałązce, proboszczowi parafii świętej Honoraty z Korostenia. Podziękowanie dla pani Ewy Bagińskiej za wieloletnią działalność na rzecz odrodzenia szkolnictwa polskiego w Żytomierzu.
Była z Państwem Elwira Gilewicz.